uHandy mobile microscope is a microscope that can work on any kind of tablet or smartphone and transform them into a microscope.
Mobilny mikroskop uHandy to urządzenie, które współpracuje z każdego rodzaju tabletem czy smartfonem i zmienia go w mikroskop.
We have two lenses here.
Posiada dwie soczewki o różnym stopniu powiększenia.
They come with different magnifications. So let's start from this black one.
Białą soczewkę należy wpiąć tak, aby znajdowała się nad przednią lub tylną kamerą tabletu, a następnie skierować światło do środka i gotowe.
So you just need to clip it over the camera, either the front one or the back one on your, uh, tablet, and then aim the light to the center, and you're ready to go. So you can magnify almost everything right away.
Za pomocą urządzenia możemy bardzo szybko zbadać odcisk palca, monetę albo na przykład wydruk, żeby zobaczyć piksele.
Fingerprints or a coin, and, uh, also, um, a printing maybe, and to find the pixels on it. A lot of teachers would like to lead their students for outdoor exploration, but with the standard traditional microscopes, they cannot do that because the standard, uh, microscopes are heavy, so they can't bring these microscopes out.
Wielu nauczycieli chciałoby zabierać uczniów na zajęcia w terenie, ale nie mogliby wówczas korzystać ze standardowych mikroskopów, bo są one zbyt ciężkie, by zabierać je ze sobą. Nasze urządzenie umożliwia natomiast prowadzenie badań bezpośrednio na miejscu.
But with ours, they can do the exploration right on site because we have some other assisting materials to help them to do so.
Dysponujemy także dodatkowymi materiałami, które pomagają uczniom korzystać z tego rodzaju sprzętu.
It's not only highly portable, but also, uh, come with different, um, designs inside of it to make sure that, uh, students, both students and teachers have a be-, uh, better experience in doing, uh, scientific exploration.
Urządzenie jest nie tylko przenośne, ale również dostępne w wielu formatach, dzięki czemu zarówno nauczyciele, jak i uczniowie mogą czerpać jeszcze lepsze wrażenia z prowadzonych badań i doświadczeń.
For some teachers, they probably don't have tablets.
Część nauczycieli nie posiada tabletów, ale nasze urządzenie jest kompatybilne również z telefonami i może być obsługiwane także za ich pomocą.
So if they have, as long as they have their own phones, they can make it work because it, it's also compatible with the with a phone.